Mm. Cześć, witam Was w nowym odcinku z serii Survival na modach. Jak, jak widzicie, to nic tutaj się nie zmieniło, nawet z gry nie wychodziłem, bo to jest kolejny taki zapasowy odcinek. No, mm, no dobra, to dajcie suba i lajka, no to zaczynamy. Wiecie, jak oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, gdzie się chcę wybrać. A jak nie oglądaliście, to wam polecam, ale i tak wam wytłumaczę, jak wstanę z tego łóżka. No. Do widzenia, piesku. Cześć! Krab? O tak. O. Dobra, Dungeon S. Jak będę spo spotykał jakieś kraby, no to od razu je zabijam. Znaczy, zależy jakie. Bo nie, tylko niektóre potrzebuję. Czekajcie, wezmę sobie chleb do ekwipunku. Chlebożnica ze mnie. Wiesz co? Zrobiłem coś takiego. Muuu. Cześć. Muczka, no nie uciekaj. Mućka. Kurczaki. Dobra, jestem w raju. Mam tyle tutaj jedzonka. Po co wy nie uciekacie? Nie widzicie, kto tu umiera? Przepraszam, kurczaczki. Takie życie. Oj, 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 użyłem niechcąco tego diamentowego. Dobra. Niszczarka trzy tysiące. Nie. O kurde.
Dobra, jak się zgubię, to mam koordynaty. To chyba mam. Wiesz co? Szybko popatrzę sobie tutaj koordynaty. O który to jest w ogóle już dzień? Hmm. Czekaj, gdzie to było? To było obok light. Czekaj. Chunk block, facing, mode, bla, bla, bla. Light piętnaście, sky block, bla, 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 bla. Ty no, gdzie niby jest ten? Yy, klient, light. Ej, no nie ma. Albo jestem ślepy, albo tego nie ma. Facing, client, light. Ale to ma być normalne. Dobra, nie. Chore. Nie mogę znaleźć tego. O, fajny los. U, fajna trawa. Cześć. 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 Chyba po raz pierwszy zgadzam się z tą mapą w lewym górnym rogu. Ty, co to za dzwon? Wezmę, wezmę sobie fajny blok. Dobra, idealnie. Idziemy dalej. Wyruszam w dal, wyruszam w dal.
U. Dziwny trochę biom. Dobra, idziemy tędy. Pustynia? Czy ja ślepy jestem, to nie jest pustynia. Czemu ja pomyślałem, że to jest niby pustynia? U. No i to to się rozumie. Czekaj. Będę kopał stąd. Dobra, co tutaj jeszcze jest? Kilka węgla. A więc wykopię odchodzę. Dobra, idealnie. Nie pomyślałem o jedzeniu. Kurde, mogłem tu watermelony po drodze wziąć. No wiecie, węgiel zawsze się przyda. Co to w ogóle za trawa? Korstill. Kostill.
Mam takie wrażenie, że ja, że ja się do, do swojej bazy zawracam. O, słońce świeci! A! Słońce pomocy! Słońce mi świeci na mordę! A! A! Tak, i teraz znajduję y, ten nederyt. Uuu, grzybki, fajne. To co też wezmę. Tutaj grzybek. Nie, tak szczerze ładny ten świat. Strasznie. Yes, of course. Yes, of course. Yes, of course. Przepraszam. Przepraszam. No. Wracaj tu. Co? Czemu to coś ma takiego małego hitboxa? Dobra, wiesz co, ja już wracam do bazy, bo widzę, że się noc robi. Wracam na oko. W nocy shadery wyłączę, sorry, ale żeby było jaśniej. O, wulkan. Hmm. Dobra, muszę tędy na kucaka przejść. Przejść. Dobra, wyłączam shadery. Przynajmniej będzie jaśniej. Przynajmniej będzie jaśniej. Chyba już widzę tą górę. Górę. U, na szczęście się nagrywa. Oj. Dobra, dam radę. Boss, I have a problem. Kremy de problemy.
O, chyba widzę. Tak, to jest to miejsce. Do, dobrą, dobrze idę. Dobrze idę. Dobry idę. Zgubiłem się chyba. U. Umiejętności krakowskie. Już się z takimi urodziłem. O kurde. Muszę wrócić do domu żywy. Nie, on wzywa ich. Nie, pomocy, pomocy. Uciekać muszę. Dobra, wiem już, gdzie jestem. Wiem już, gdzie jestem. Jedyne, co muszę robić, to uciekać. O nie, to jest ten cave. Tamtędy nigdy w życiu nie będę szedł. Chyba może kiedyś. Jak zostawicie pod tym filmikiem sto tysięcy lajków, to tam pójdę. E, wiecie co? O kurde. Muszę uciekać, ale po drugie to yy, tak, zaraz dobijemy, znaczy nie wiem, czy już nie dobiliśmy tysiąc yy, tych wyświetleń, wiecie, tak, no ra, yy, wiecie, no wspólnie wyświetleń, no, wiecie, ze wszystkich filmików tysiąc wyświetleń, ale jak dobiliśmy, no to muszę się szykować, żeby nagrywać z kamerką. Zarobiście.
Wydaje mi się, że te zombiaki teraz są bardziej mądre po tym update'cie. Nie wiem na, w ogóle na której wersji ja gram. A, ja gram na jeden dwadzieścia kropka jeden. No to fajny update. Cisza przed atakiem. Hmm. Jak? Nie, dobra. Nie! To jest jakiś żart. O, dobra, jestem przy bazie. Jest. Wreszcie tu jestem. Jest! Wreszcie! Dobra, z niczym nie wyszedłem oprócz dzwona. Mm. Wiesz co, zbudowałbym sobie tutaj właśnie studzienkę. Jak ona była zbudowana? O no, o no. Wiesz co, nawet nie obchodzi mnie, że jest noc. Y, Muszę sobie przygotować itemki do robienia studni. Studzienka. O, ale po co ci studnia, jak jesteś przy oceanie? Bracie, po co ty to robisz? Mhm, muszę to znaczyć, sorry. Sajgonki. Ej, wiecie, co mówią gonki? Nie, wiecie, jak się nazywają y, mówiące gonki po angielsku? Sajgonki, ha, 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 ha. Jezu, jaki ja śmieszny jestem. Ha, ha, ha. Hmm, chyba już wiem, jak się robiło te... Tylko potrzebuję trochę cobblestone'a. Ile go mam? A trochę biednie z tym cobblestone'em. Jak się robiło te brickowe stone? Czekaj. Stone.
Nie, ja, ja coś tam widziałem, że coś było. To? Nie. To? Nie wiem, zawsze coś jest to. Zawsze muszę to omijać. No kurde. Dobra, jak to zrobić? A jak zrobić to? Nie, czekaj, mi bardziej chodzi o to stone bricks. No to muszę chyba przepalić. To wiesz co, to za ten czas podkładam sobie rzeczy. Czekaj, czemu ja tylko dziesięć włożyłem? Masz kolejne trzydzieści. czterdzieści jeden, to ja co? Daj mi to zobaczyć. Stone. Stone brick. Jest, dobra. To za ten czas co zaczekam, popakuję sobie itemki tu. Czekaj, jak można zrobić? Czekaj, mam jeden pomysł. Czy ja przepalę to? Nie, nie da się, nie da się. O no, o no, o no. Dobra, kolejne dwadzieścia pięć kola. To jak zrobić w ogóle charcoal? To ja to może być po prostu takim nieskończonym. Mądry jestem. Ja po prostu to jest mózg, mózg, mózg. Mózgek pracuje, mózgek pracuje. I chwilę to może zająć, a więc mogę się przez... Dobra, muszę na chwilę zatrzymać nagrywanie. Yy, dobra, witam. Yy, tutaj nic nie robiłem, tylko po prostu chciałem, żeby to się robiło, ten stołnik. No dobra, tyle chyba wystarczy. No tak. Wiesz co jeszcze bym dał, żeby to się żeby tutaj przepalało.
Dobra, dwadzieścia wystarczy, ale jeszcze dwa potrzebuję. dziewiętnaście cobblestone'a. Idealnie. Stone bricksy. Bricks, bricks. Dobra, to jakoś chyba tak wyglądało. Tutaj muszę takie. Te wasze całe youtubery psują wam mózg. Całe, to wasze całe youtuberowanie. Jezus Maria, co one robią z naszymi dziećmi? Ech. Oj. Aż tak się sfrustrowałem, że źle położyłem brick. Brick wall. Brick wall. Brick wall. Jezus, jak, co to są za nazwy? Brick wall. Nie wiem, po co jest w ogóle ten angielski. Powinien być tylko polski. Nie no, chory. Żanetka, co o tym myślisz? Yy, jak się robiło brick walla? O! Mądry jest. Dobra, jak już mam tyle, to zużyję je prawie wszystkie. Ciekawe. Dobra, wejdę na to. Oła, lagi. Dobra, muszę się tutaj wspiąć na to. I teraz tak. Dobra, te brick slaby muszę dać. Tak się robiło slaby? <clears throat> Czy tak? Nie. Jak się slabo robiło tak? O, sześć slaby. I kolejne. Dobra, wróciłem.
A tutaj bym dał. Tu bym zrobił takie skoczki. Koneserem mam jakiegoś sezon czy coś. Dobra, muszę jeszcze tak zrobić. Hmm. Spokojnie, zaufajcie. Projekt yy, ten. Studnia. Dobra, niech będzie tak. No nie gadaj, że będę musiał więcej skraftować. Dwa, dwa, trzy, dwa. Tak, potrzebuję więcej. Dobra, trzy mi starczą. Dobra, powinno starczyć. Idealnie. Dobra, może nie idealnie, ale teraz muszę to wykopać. Studnię zrobiono, ale muszę jeszcze tutaj zrobić taką trochę dziurę. Dobra, gdzie są te wiaderka? Dobra. No nie za ładnie ta studzienka wygląda. Dobra, wiesz co, muszę jeszcze tutaj na chwilę dać takie coś.
Dobra. I chyba mam już zrobione to ze środka, bo nie wiem brać. Dobra, muszę się jeszcze wspiąć. Czekajcie, muszę jeszcze raz cięcie zrobić.